Co tam? Ja nie wiem, no. No słuchaj, pałaci stoi od kilku godzin. Nie może nie skorzystać. No nie, no Marek, no. no jak? Dawaj, no. no. Ale co to jest? To jest? No kto to może być? Fajna. Obrotek, ile mam promili w sobie? Ile mam promili w sobie? Ile mam promili w sobie? Lepiej szybko mi to powiedz. By je bało nie na impra... Dzień dobry, witam siema, jestem Marek. Dzisiaj zrobimy sobie soczek challenge, a w zasadzie to soczek challenge będzie tylko na początku, ponieważ muszę w jaki sposób kamerzyście podać właśnie oto te tabletki. Są to bardzo, ale to bardzo mocne środki na potencję. W sumie nawet kształtem przypominają wiagrę, trójkąciki. Zresztą wiecie o co chodzi. Dzisiaj troszeczkę zabawimy się kamerzystą. Zapewne domyślacie się już w jaki sposób. Przygotowałem różne tam zabaweczki z takiego sklepu pewnego. Zobaczymy dzisiaj reakcję kamerzysty na no właśnie oto te środki. Wspominałem przed chwilą o Soczek Challenge. Za chwilę kamerzyście wkręcę, że nagrywamy film w stylu: kto pierwszy wypije sok na czas, żeby po prostu móc w jego napoju rozpuścić te tabletki. Jestem mną shopper. Cześć, jak się czujesz? Bardzo dobrze. Cieszysz się, że taki film nagrywamy? Tylko nic nie mów kamerzyście. No i czemu ja bym No nie wiem, z tobą co no to różnie bywa. Jesteś gotowy? No. Za chwilę zawołamy kamerzystę, usiądziemy sobie i napijemy się soczku. A i jeszcze zostawcie łapkę w górę, koniecznie zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Zapraszam do oglądania. Tak sobie to teraz wszystko zajebiście przekminiłem. i w sumie mam cztery sztuki tych tabletek. Czterech kamerzyści na pewno nie podam, a w sumie jest ich dwóch, także można się pośmiać z obydwu, czyli z kamerzysty i szafera jednocześnie. Przygotowałem tutaj, jak widać, soczek jabłkowy. Jakiś sok jabłkowy z dupy, jeszcze mi się trochę porozlewał. No to co? O, poszła jedna, druga, teraz kolejna szklanka, dobra poszła. No, teraz trzeba poczekać, aż te tabletki się rozpuszczą. I zaczynamy zabawę z szoferem i kamerzystą. Jak to rozklejenie, To jest tego, mamy soczek. Ja No dobra, ale po co? To? Na czas. Jakiś wał, nie? No nie. No żaden wał i walimy tyle kolejek do pożyni. No, to czemu się śmiejesz? Jak kiedykolwiek się śmieję. No ale taki uśmiechnięty jest Byłam BPS z tego, że nagrywamy takie gówno. moc to jest, czy, to, czy, to, czy, to, czy to. No nie, no, bez kitu, no pa. Ja się napiję tego. No, no nie, bo to. Równo na nie. Co mam? mam nie pić? No jeżeli mamy No na czas. No tak. Na czas, ale i, o co chodzi? To jest jakiś. Ale po wołowajcy to no, nie jest moc. Tak? Część filmu, co, co biega? No to jest po prostu, że taki film jest. Co jak no, no, i pijesz po prostu z 20 szklanek i tutaj przeżygasz. A dobra, to już czaje. myślałem, dobra, dobra, Że do, do... pożygł, że na siłę lecisz. Czyli to więcej pije, tak? Na mm -hmm. te filmy, ale dobra, to będzie być Siema, jestem Marek. Dzisiaj zrobimy sobie soczek challenge. Na pewno nie ma tutaj, tu będzie cięcia, ale na pewno nic nie ma? Nie dodać kiszotów na no naselnych, jakiejś złotej, tak? Jest zajebiste, co? No dobra, kurde. Już? No, nie, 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 nie. W sensie kto odlicza? No to ja mogę odliczać. Odliczę. Raz, dwa, trzy. Co taki gorzki? O, fuj! Wypiliście oh, już? Dlaczego mi coś tu pływa? Dobra, słuchajcie, ja lecę. Bo ja zapomniałem, że muszę coś zrobić. Ale co, No film? Znowu to jest. mi prank. też to zrobiłeś. Nie, dobra, spokoj. ja prank? zaraz wracam. Frank, prank, nie, nie. Zaraz wracam, tak? Jak ja coś mówię, no to tak jest. Bo ja miałeś, muszę ten. Miałeś mi nie robić. Zaraz tego, wracam. Co zrobił? Zaraz wracam. Co zrobił? Zamknij ryj. Co, zrobił? Zamknij, ryj. No ale, Zamknij ryj. Ale mi też to zrobiłeś, dobra, no. Chodź za mną, szoper. A ty zostań tutaj. Ja. Musiałem wyjść na chwilę, żeby nikt nie słyszał co mówię, a więc tak, wszystko poszło zgodnie z planem. Jestem naprawdę, ale to naprawdę bardzo zadowolony. Wkręciliśmy kamerzyście, że w tym soku był piasek i ostatecznie dogadaliśmy się tak, że nie nagrywamy jednak tego filmu. On chyba uwierzył w to, że tam był piasek. Szofer obiecał, że nic nie powie i super, jest świetnie. Wracam do kamerzysty za pół godziny i zobaczymy, co będzie robił, jak będzie się zachowywał po tabletkach na potencję. Także widzimy się już za pół godziny. Szofer? Jak się czujesz? Słabo. Jak to słowo? No ale weź mnie, nie nagrywaj teraz. Ale nie, no jak się czujesz? Relacja. mnie. No wiesz, wiesz co dostałeś, tak? No już godzinę, nie mogę wytrzymać już. Marek. Jak nie możesz wytrzymać? No Marek, weź, przestań nagrywać to. No nie, pokazuj mnie teraz. To ja może chcesz, nie wiem, jakąś panią w obyczajów nie, nie. So, zamówić ci? Nie, ja nie, nie, ja sobie poradzę kiedyś. Tak. Ale no, opisz swoje przeżycia teraz. No nie, Opisuj. nie, mogę. No, kurde. wywiad. Ale co ja o ci mam powiedzieć? No przecież N wiadomo, co też się dzieje od godziny w moich spodniach. Dobra, świetnie. No to gdzie jest kamerzysta w ogóle? No w Kiblu na górze. Na górze w kiblu. Co on on chyba ma ten kiblu? sam problem, tyle że on in, no, inny ma... sposób sobie z tym radzi. On też ma taki sam problem, to już wiemy, ale na górze w kiblu jest. Dobra, idę zobaczyć, co u niego się dzieje. Teraz bardzo, bardzo, ale to bardzo trudna decyzja. Który kibel? Czy ten, czy ten? Spróbujmy tutaj, że nie wiem, czy tam wchodzić. Może ja po prostu najadę kamerą, bo tam dziwne rzeczy mogą się dziać. A w sumie jest otwarte, tutaj tego nie będzie. No, nie ma go tutaj. Teraz spróbujemy raz no i zobaczyć. Tutaj też otwarty nie ma go. To gdzie on jest? Może w tym pokoju, w którym śpi. Co jest? E, nic. Jak to nic? Nic. Co robisz? Nic. Cały żyworek, bo nagrywam. Cześć, nie niedożbany, czy mi chodzić do pokoju? No nie tak sprawdzam sobie i nagrywam filmy Nie wiem, położyłem się do łóżka, bo myślałem, że... Może mi dałeś leki senne, ale widzę, że jakieś inne dałeś A jakie leki ci dałem? Jakąś... No wiem, jak, wiesz dokładnie, jakie ci jakie mi... Jak już wiesz, jakie dostałeś? No, ty też wiesz, jakie mi A myślę, atrakcji dzisiaj przygotowałem dla ciebie No powiedz, jak się czujesz Ale obiecuję ci, że się zemszczę za to, nie? Ale jak się czujesz? A jak mogę się czuć? Cały czas mam zwód! Dobra bo ty tak gdzie wyglądasz w tym worku jeszcze <laughs> A współczuję ci. A wieśle to będzie cię trzymało? Ile? Z 8 godzin. A co robiłeś tutaj? Podzielisz się z nami? Nie. A co robisz wcześniej? Hiblu? Nie powiem. Co robiłeś Hiblu? Nie powiem ci. No dobra, zaraz do ciebie wracam. Eee, I i y, jest coś, żeby to przestało. ja nie, nie mogę stać cały czas. Nie. Ale serio, bo muszę iść dzisiaj. Gdzie? Muszę iść na tam spotkanie, no dobra, no to nagram sobie film i później. No dobra, sobie ale czy... Słuchaj, film jest tak skonstruowany, żebyś czuł ale się zajebiście. Nie rozumiesz. Dobra. Ale... Dobra. Poczekaj! Po, po to czekaj. dobra, zaraz nie wracam, czekaj. Żeby... Ile paniców? No 8 godzin jakoś. No nie no ja sobie robisz. No 7 może, dobra, ja zaraz wracam. A to co mam tutaj, to jest no prawie hit tego odcinka. Bo nie tylko to mam na dzisiaj przygotowane. Fajnie wygląda, nie? Muchana lalka. Zajebista opcja. Szofer, zaba. Fajna? Zaraz też dostaniesz najpierw kamerzysty. Także lecimy do kamerzysty z, z upominkiem dla niego. Masz worek? Nie. No to załóż. Już? Masz? Dobra, to, to wchodzę. Zobacz. Prezent mam. Weź to. To jest prezent dla ciebie. <laughs> Weź to. Chcesz się z nią zabawić? Weź. Zobacz, jaką ma bieliznę. Kervin Klein. Nie, no serio, chcesz się z nią zabawić? Serio, to co wiesz? No masz, no. Weź to. A może szoferowi damy? Nie wiem, jak chcesz to udasz. Jemu też to wsypałeś? No? Ty dawaj, prankujemy szofera Prankujemy tak? szofera? Nie wiem. Jak mam w ogóle ten, jak mi cały czas. No dobra, nie wiem, no ale. Wolisz ty, czy szoferowi dajemy? Ja tego nie chcę, to. No to szoferowi ja dajemy, czy jak? Ale no, za, za jaka fajna. Widzisz? No nie wiem, śliczna. Idź z tym. Ale dobra, dajemy to szoferowi? No nie wiem, może skorzysta No to nagrasz? Jezu, a jak mam nagrać? Jak... Dobra. No nie wiem, no, ale nie później wiem, też mam zesła. dla ciebie atrakcje przygotowane, Masz jakiś ręcznie czy coś? Ale czemu ręcznik? <laughs> no, no nie chcę dobra, po prostu przyjdź na dół. No kamerę, ja mogę nagrać to, ale kamery ja nie mogę pokazać przecież, dobra. Dobra, to przejdź na dół albo ja wezmę lalkę. Idziemy. Na pewno nie chcesz? Osoba jaka zajebista. Nie. Laleczka. U, nie chcesz? Nie. Może się uspokoisz trochę? Dobra, A szofer? Co szofer? Myślisz, że będzie chciał? <laughs> nie wiem, I zobaczyć. Super. Co tam? Co robisz? Nie nakrywajcie! Chodź, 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 chodź do mnie. Zobacz. Chcę ludzi z okazji świąt, z okazji Twoich urodzin i imieni wręczyć honoratę. Honoratę? Tak, honoratę. Jest cała Twoja. Zero. Powiedz jedno słowo, a będzie cała Twoja. Nie. Powiedz, droga, honoratko, spędzę z Tobą noc i dzień. Wyżyje się przy okazji. Nie, ja nie potrzebuję się wyżyć. Ale zaniosę ją do pokoju, chcesz... żyjcie na później zamiast Chcesz ją zanieść do pokoju, żyjcie na później? No, a co mam gdzie być? Ma być? Nie no, to zostawimy ją tutaj, jak nie chcesz. Nie, ty nie Bierzesz? Ty jesteś tu szefem. Ale to bierzesz sobie na noc, na skończyć potrzeby? Nie, ja... Nie, nie. Dobra, nie, to nie Tylko, żeby nie uciekła Dobra, zaniosę ją do tego pokoju Zaniesz do pokoju? No tak, zaniosę na chwilę No, no. Ale na chwilę się, zaraz wrócę No dobra no, Nie śmiej się tak ze mnie Nie, to, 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 to nie jest absolutnie śmieszne. Ja ale ją tylko zaniosę, tak? No, dobra, ja ją zani, tylko zaniosę, zaraz zani, już Zaraz już schowaj, koniecznie tak, zaraz to wrócę, tak? Tak, zaraz no, wrócę Rozumiemy się no. Jakieś no. dzieciaki weszły tutaj Bierz paralizator Bierzemy to dawaj. Co trzeba załatwić. Łamały się. To trzeba i paralizatorem. Wracamy za chwilę. Podsumujmy zaistniałą przed chwilą sytuację. Sytuację, która miała miejsce 25-30 minut temu. Mm, 22 minuty temu dokładnie. 22 minuty temu szofer poszedł z muchaną lalką na górę i do tej pory nie wrócił. <noise> no wiesz, co robić. No, może ja po prostu nie będę tego komentował. Ale słyszałeś trzech chwilę. Eee, szkoda gadać. Te łóżko skrzypi. Ale to miał być po prostu głupi prank, ja myślałem, że <śmiech> będziecie <śmiech> mówić o Fu, lalka, co ty Marek debilem jesteś. Mam no, serię proszę. Ale kamerzysta dla Ciebie ja też mam coś przygotowanego. Ale jeszcze lepszego. Le jeszcze lepszego? Ja Przydawać mi lalkę. Nie ja będzie to żadna lala, będzie zadowolony. Umówmy się za godzinkę jakoś. Nie, ja, ja potrzebuję godziny, żeby mi to przeszło, rozumiesz? Bo ja muszę iść zaraz na spotkanie. A czyli za godzinę idziesz na spotkanie? Tak, za godzinę. No, przez półtorej, półtorej godziny idę na spotkanie. A za pół godziny będziesz jeszcze tutaj? No, będę. Bo za pół godziny przygotowana dla Ciebie niesamowicie zajebistą atrakcję. No ale kurczę, Marek, musisz coś poradzić na to, żeby. No to wiesz... poradzę, za pół godziny, za pół godziny przystanie, okej? Dobrze. Godzinę? Ale masz coś, jakiś lek czy coś? Tak, mam. Takie coś, że po prostu całkowicie ci przejdzie. Tabletkę, tak? Tylko dopiero ten, kolega mi ją za pół godziny przywiezie. Dobra. No to w takim razie, czekaj. Ty, co tak głośno jest? No bo robią studio. Jakie studio? Chyba, zostawił, Gdzie on jest w ogóle. Co? A La... zostawił? Chyba już się pobawił. Ale co tak głośno jest do no cholery? No studio robią. Czy będą ci zakucali, to? Co zakłócali? To dla ciebie? A co to jest? O, pokaż wi widzą co to jest? Kluczyk do... To jest kluczyk, potrzebujesz do go. Nie, no, co ty? W żadnym wypadku. Dobra. Gdzie masz Proszę, tutaj, za mną, za moją ręką podążę. No, Idź. Nie, nie zadawaj pytań. Idź po prostu. Gdzie? W toalety czy gdzie? No tutaj gdzieś pisz, przeważnie. Gdzie sobie dzisiaj ten kapucyna waliłeś? No, my wszystko wiemy. Dobra, wbijaj. Ale co to jest? 3, 2, 1. Co tam? Nie nie wiem, no. No słuchaj. Pała ci stoi od kilku godzin. Nie mów, że nie skorzystasz. No nie no Marek no. no, no dawaj no. no ale co to, to jest? Co to jest? No kto to może być. Fajna co? No nie wiem czemu ona jest w ogóle przykryta. To jest No, dokładnie. Nie no Marek jest. Dawaj, lecisz. Nie, nie. Obydwoje dwoje macie worki. No i co z tego? Nie, nie ma opcji Marek. Kamrzysta? No nie no zobacz. Żółwik. Co żółwik? No przybij żółwika. No chyba pogrzało. No i co? Cześć. No nie, no Marek. Życzę ja miłej zabawy. Ja ja sobie robię. Nie krępuj się. Idź. Wiem, że tego chcesz. No nie, Marek. mi Także myślę, że kamerzysta nie będzie się w stanie oprzeć. No w sumie. Spokojnie zaraz kończę nagrywać. Nikt nie zobaczy. Także kamerzysta zapewne za chwilę wróci do naszej koleżanki. Nie podsłuchuj. No i co mnie to obchodzi? E, dobra, może ja wejdę do tego pokoju po prostu. Ale... Rzecz w tym, że ta koleżanka mu nie da i to miała być dalsza część pranka, ale po prostu kamerzysta się krępuje no i musimy skończyć już ten film. Ale mimo wszystko jestem zadowolony, sprankowałem obydwu, jeden zabawił się lalką, a drugi w tym momencie zapewne bawi się no z tą koleżanką w przebraniu, która czekała na niego. Zobaczcie moje poprzednie filmy oraz zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w na następnym filmie, do zobaczenia i koniecznie zostawcie łapkę w górę.